Witam Was bardzo serdecznie z tej strony MRminiu z portalu P T F O kropka P L i choć ten początek, który teraz widzicie, może wydawać się łudząco podobny do strzelnicy z zeszłego tygodnia, zapewniam Was, że nie jest to kopia, choć można powiedzieć, że powoli staje się to tradycją ten backrage na początku na strefie powodziowej. Dzisiaj jak zwykle omówimy sobie jedną z broni lub też jeden z gadżetów dostępnych w Battlefieldzie cztery, ale zanim przejdziemy do meritum, kilka słów o zasadach. A troszkę się one zmieniają, więc proszę wszystkich o szczególną uwagę. Otóż o temacie kolejnych odcinków jak zwykle decydujecie wy. Od dzisiaj jednak głosujemy zarówno na bronie z Battlefielda cztery, jak i z Hardline'a. Tak więc wasze propozycje niech wyglądają w ten sposób, że rozpoczynacie od nazwy gry, czyli Battlefield Hardline lub też Battlefield cztery, potem podajecie, mm, propozycję broni, nazwę broni lub też gadżetu. Od razu uprzedzam, że propozycji bez podanej nazwy gry nie będę brał pod uwagę, żeby nie było jakichś tam wątpliwości później zarówno przy głosowaniu, jak i później przy moim wyborze. Proszę Was więc po raz drugi zwróćcie na to szczególną uwagę, a my już przechodzimy do rzeczy. Dzisiejszym bohaterem jest, jak już pewnie zauważyliście, karabin szturmowy S A R dwadzieścia jeden, a propozycja po raz kolejny została, mm, podana przez hrabia Dejerza. Jak zwykle rozpoczniemy sobie od statystyk, wspierając się grafiką z portalu symfik kropka com. No i na początek zwyczajowo szybkostrzelność i tu jest wiadomość najgorsza, mm, zarówno w całej grupie karabinów szturmowych, jak i w ogóle wszystkich karabinów dostępnych w grze. sześćset kul na minutę to wartość jedna z najniższych, a w tej grupie, o której mówiliśmy, najniższa. Wszystko odwraca się o sto osiemdziesiąt stopni, kiedy popatrzymy na prędkość wylotową. Mamy bardzo ładne sześćset pięćdziesiąt metrów na sekundę i jest to wartość prawie najwyższa. Podobnie wygląda sprawa, jeżeli chodzi o maksymalny zasięg i w ten sposób zamykamy pierwszy dział. W dziale drugim, jak zwykle, odnajdujemy znany nam wykres przedstawiający model obrażeń. I mamy tu standardowe dwadzieścia cztery do ośmiu metrów, potem obrażenia zaczynają opadać do minimalnych osiemnastu powyżej metrów pięćdziesięciu. Standardowy model, czyli nie jest on zły, ale w tym przypadku uważam, że nie jest najlepszy. Można by tu troszkę przy nim pokombinować, aby wyciągnąć nieco więcej z tego Sara, ale o tym pozwolicie, że powiemy sobie później w podsumowaniu. Następny dział to jak zwykle wszystko to, co związane jest z amunicją, magazynkiem oraz prędkością przeładowania. I zacznijmy od tej krótkiej, dwa przecinek trzy dziesiąte sekundy całkiem nieźle, ale w przypadku tej długiej już prawie trzy i pół sekundy, także trzeba uważać, aby w takiej sytuacji się nie znajdować. Tutaj oczywiście przyjdzie nam z pomocą ten niski R P M, jednak czasami, kiedy trafimy na dwóch, trzech przeciwników, możemy się wystrzelać do zera i wtedy lepiej poszukać jakiegoś schronienia. Magazynek jest standardowy, mieści się w nim trzydzieści naboi, razem z tym w komorze mamy więc maksymalnie trzydzieści jeden I jest to ilość wystarczająca, tak jak już wspomniałem, do położenia dwóch, trzech przeciwników, biorąc pod uwagę po raz kolejny ten standardowy model obrażeń karabinów szturmowych. To co najlepsze, przygotowało dla nas DICE w dziale opisującym model odrzutu. Jest to najlepszy model odrzutu bez dwóch zdań, jeżeli chodzi o wszystkie karabiny szturmowe i mamy tutaj zaledwie zero przecinek szesnaście w lewo, jak i w prawo oraz zero przecinek osiemnaście do góry. Żadna wartość nie przekracza nawet zero przecinek dwa, także można powiedzieć, że to jest prawdziwa laserowa dzida Battlefielda czwórki. Do tego trzeba dodać jeszcze bardzo niski mnożnik dla pierwszego wystrzału wynoszący jeden przecinek osiem. No i jak to wszystko, że tak powiem, do kupy poskładamy, to już buduje nam się no, ładna wizja tego, jak Sara powinniśmy używać. Zresztą już pewnie zaobserwowaliście na tym gameplayu do tej pory, jak też ja to robię. Zakończymy wszystko oczywiście dokładnością ognia w zależności od sposobu celowania oraz poruszania się. No i tutaj nie najlepszy A D S zero dwadzieścia pięć, karabiny kręcą się wokół zero dwa i to wolelibyśmy tutaj zobaczyć. W kontrze w ruchu mamy zero osiem, także jest to wartość nieco lepsza od standardowej jedynki. No i ten hipfire także nieco lepszy od standardowego dwa przecinek dwadzieścia pięć stojąc i trzy trzysta siedemdziesiąt pięć w ruchu. I tak wygląda sprawa, jeżeli chodzi o statystyki w przypadku tego karabinu. A teraz jak zwykle przejdziemy sobie do wyboru najlepszych dodatków oraz akcesorii. I moi drodzy, w końcu doczekaliśmy się jakiejś odmiany i moją rekomendacją nie będzie jeden z kolimatorów, ale coś na średni dystans. Biorąc pod uwagę to, jak S A R strzela i do jakiej walki nadaje się najlepiej, polecam albo A C O G a, albo moją ulubioną Prismę, ponieważ powinniśmy dostosować nasz styl gry właśnie do jego najlepszych parametrów, czyli bardzo dobrej prędkości wylotowej, świetnej precyzji oraz najniższej, mm, szybkostrzelności. Tak więc preferowani będziemy w każdej walce na dystansie, szczególnie wtedy, kiedy będziemy w stanie przemycić tego jednego, dwa headshoty właśnie korzystając z tego dodatkowego przybliżenia. Jeżeli chodzi o nakładkę na lufę, to w zależności od trybu gry, w podboju, w szturmie i wtedy, kiedy rzeczywiście ten dystans nigdy nie będzie się skracał, kiedy zawsze będziemy się pozycjonować na tych długich liniach, polecałbym, mm, ciężką lufę. Wtedy zyskamy dodatkowo na precyzji i te nasze bursty będą trafiać raz za razem. Uwierzcie mi, bardzo wysoką będziecie mieli, mm, skuteczność, bardzo wysoki procent celności. Zresztą ja z Sara, nawet grając, y, dużo w dominacji, mam chyba najwyższy współczynnik celności ze wszystkich karabinów szturmowych. W tym trybie, w którym teraz gram, użyłem sobie kompensatora, aby troszkę zmniejszyć jeszcze ten i tak bardzo mały odrzut w poziomie. Wtedy rekompensuję tylko w pionie i mam praktycznie maszynkę do headshotów, co też jest mi bardzo potrzebne, kiedy ktoś podejdzie troszkę bliżej. Jeżeli chodzi o chwyt, no to tutaj bezwzględnie najlepszy jest chwyt pochylony, ponieważ ten chwyt zmniejsza nam jeszcze odrzut dla pierwszego wystrzału i wtedy właśnie nawet po pierwszej kuli w każdym berście także odrzutu nie będziemy mieli za dużego. Całość kończy zielony laser, dobrze widzicie. To tylko dlatego właśnie, że gram w dominacji, to tylko dlatego, że czasami z tego hipfire'a troszkę lepszego niż zazwyczaj należy skorzystać, szczególnie wtedy, kiedy natkniemy się na kogoś, kto nas zaskoczy. Warto rozpocząć strzelanie hipfire'ze. Oczywiście najlepiej później przymierzyć, aby wycisnąć tyle, ile się da z każdej kuli, ale ten laser kilka razy uratował mi tyłek, tylko pamiętamy, aby wyłączać go, kiedy przechodzimy do tych dłuższych dystansów lub też wtedy, kiedy y, przeciwnicy lub też nasi zawodnicy będą używać dymu. Ten nawyk trzeba sobie wyrobić. Jeżeli ktoś sobie z nim radzi, to tak jak już wspominałem, laser można sobie użyć. Dlaczego zielony, to już pewnie wiecie, więc nie będę się powtarzał. I w ten sposób mamy w pełni poskładanego Sara i przechodzimy do clue programu, czyli do mojej subiektywnej oceny oraz punktacji. Otóż sam karabin, no musicie przyznać, w pewien sposób specyficzny. Zarówno wygląd, jak i działanie różnią się od tego, do czego zazwyczaj jesteśmy przyzwyczajeni, jeżeli chodzi o karabiny szturmowe. Bardzo celny, wolno strzelający, no i to oczywiście zmusza nas do tego, o czym mówiłem przed chwilą przy doborze dodatków, aby walczyć na dłuższym dystansie oraz aby zwolnić o jedno albo nawet dwa tempa. Zauważcie, że tempo dzisiejszego gameplaya jest naprawdę o wiele wolniejsze od tego, co zazwyczaj prezentuję, ponieważ z tym karabinem nie da się grać agresywnie. Przez tą bardzo niską szybkostrzelność, jeżeli już wchodziłem na flagę, to musiałem mieć pewność, że jest ona wyczyszczona z przeciwników, a temu miały właśnie służyć te podejścia takie powolne, powolne wychylanie się i wyjmowanie kolejnych przeciwników, co musicie przyznać, że wychodzi z pomocą tej broni niezwykle, niezwykle skutecznie. Szczególnie jeżeli uda nam się przemycić kilka headshotów, co jest o wiele łatwiejsze, kiedy mamy to, to przybliżenie, to przybliżenie trzy razy cztery. I, I muszę wam przyznać, że niezwykłą satysfakcję dało mi granie z tym karabinem. Nie wiem, co w tym było, ale czułem się po prostu jak taki mistrz taktycznej gry, mistrz opanowania pola walki oraz planowania strategicznych posunięć, kiedy raz za razem mogłem wyjmować kolejnych przeciwników z brońmi o wiele lepiej przystosowanymi do dominacji i osiągać naprawdę rewelacyjne wyniki. Wszystkie gry, które zagrałem Sarem w ramach testów, kończyły się K D w granicach trzech, trzech i pół nawet. No, musicie przyznać, że w dominacji to brzmi całkiem nieźle i zastanawiam się, Czy jest to tylko związane z samym karabinem, y, oraz z tym, jak dobrze zastosowałem moją taktykę gry? I czy nie ma tutaj czasem wpływu to, że przesiadam się ostatnio pomiędzy Hardline'em a Battlefieldem cztery? Zauważyłem coś takiego, że jak z tego bardzo szybkiego Hardline'a przeniosę się na troszkę wolniejszego Battlefielda cztery, to te wszystkie mm, odruchy refleksowe, ta pamięć mięśniowa, która została wyrobiona właśnie przez kilka godzin grania w tą grę szybszą, pozwala mi lepiej w samym Battlefieldzie cztery reagować, gdzie czas do zabicia jest, uwierzcie mi, o niebo dłuższy, a jeszcze używając takiej broni, jak używałem dzisiaj, no wydaje się, że w tym czasie w Hardline ubiłbym cały zespół, kiedy muszę ubić właśnie jednego przeciwnika w Battlefieldzie cztery. To oczywiście nie jest nic złego, ja uważam, że ten czas do zabicia w Hardline jest troszkę za krótki i wolałbym go nieco wydłużyć, ale w przypadku właśnie Sara byłbym za tym, aby znaleźć coś pośrodku, aby troszkę ten model obrażeń podwyższyć, ponieważ naprawdę jeżeli chcemy go wykorzystać na tym dystansie, do którego on jest przeznaczony, to nie wiem, czy to minimalne osiemnaście jest odpowiednie. Czy nie powinno być to, załóżmy, dwadzieścia, abyśmy pozostawali na pięciu kulach na każdym dystansie? No ten model byłby o wiele ciekawszy, musicie przyznać. Myślę jednak, że nic się w tej materii, jeżeli chodzi o Battlefielda cztery, nie zmieni. Być może zachwiałoby to za bardzo równowagą wszystkich innych broni, ale to jest kolejna rzecz, która także podoba mi się w Hardline. Tam poszli może troszkę po bandzie i ten model jest bardzo wysoki w przypadku niektórych, ale jest bardzo zróżnicowany w ramach różnych broni. Może też dlatego, że tych broni jest tam troszkę mniej i łatwiej je zbalansować. Niemniej właśnie takiemu Sarowi troszkę ten wyższy model obrażeń na dystansie by się przydał i wtedy byłby bronią perfekt, karabinem szturmowym perfekt do właśnie walki na takim polu. Pomimo tego oczywiście ocena musi być dobra, jak wyniki wskazują, jak i moja rekomendacja. osiem i pół punktów solidnych S A R dwadzieścia jeden otrzymuje. Także moi drodzy, powoli kończymy. Jak zwykle nie zapomnijcie zagłosować na temat kolejnego odcinka. Po raz kolejny przypominam, głosujemy na bronie z Battlefielda cztery oraz z Hardline'a, rozpoczynając propozycję od podania nazwy gry. Innych głosów nie będziemy liczyć, także miejcie to na uwadze. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, nie zapomnijcie zlajkować, subskrybować, dodać portal do ulubionych, a ja tymczasem odmeldowuję się z tej strony Miniu z P T F O kropka P L.